Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanko do zrobienia. Podstawą ostrosłupa o wysokości h jest kwadrat. Na rysunku przedstawiono siatkę i podano długości niektórych krawędzi tego ostrosłupa. 13, czyli tu jest 5, to tutaj też będzie 13. Dlaczego? Bo ten bok się z tym nałoży. I teraz tak, jak tu jest 13, 5, to z Pitagorasa to h wyliczymy, bo to h do kwadratu stwierdzenia Pitagorasa plus 5, czyli to jest suma kwadratów dwóch przyprostokątnych, jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej, czyli równa się 13 do kwadratu. No to moi kochani mamy tak, h kwadrat to się równa 13 kwadrat 169, odjąć 25, bo to jest 5 kwadrat, ale jednocześnie sobie przeniosłem na drugą stronę, a jak się przenosi na drugą stronę, to się zmienia znak na przeciwny. Czyli h do square will be equals like 169 minus 25 to jest 144, czyli h pierwiastek ze 144 jest 12. To mamy już tą długość 12 tutaj. H. Oblicz objętość ostrosłupa. Do objętości potrzebne nam jest pole podstawy i wysokość, czyli wzór jest 1 trzecia razy pole podstawy. W podstawie jest kwadrat, czyli będzie 5 do kwadratu, bo to jest bok do kwadratu, pole kwadratu, razy wysokość, którą tutaj już policzyliśmy, czyli razy te 12. 12 skrócimy przez 3 tutaj z mianownikiem, z trójką. 5 do kwadratu jest 25, razy 1 to jest 1 i razy 4 to jest 100. Oczywiście pominąłem tutaj jednostki, ale objętość będzie w jednostkach centymetry sześcienne. Tyle do policzenia, tyle. To już koniec zadania. Jeżeli cokolwiek z niego zrozumieliście, zapraszam Was do udostępnienia tego filmiku u siebie na Facebooku, Instagramie albo TikToku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!